Zastanawialiście się kiedyś, czy można złożyć kościół jak klocki Lego od zera? Podpowiem, można. I taki przykład właśnie widzicie za mną. Kościół Frauenkirche, czyli kościół Marii Panny, został zburzony podczas drugiej wojny światowej w wyniku nalotów dywanowych aliantów i leżał sobie tak przez czterdzieści ponad lat całkowicie zburzony. Został ogrodzony, wbita tabliczka z napisem pomnik e, ku czci wojny i sobie czekał. Dopiero po upadku muru berlińskiego w osiemdziesiątym dziewiątym roku, rok później rozpoczęła się odbudowa tego obiektu sakralnego. W dwudziestym pierwszym wieku możemy cieszyć oko widokiem tej pięknej architektury. Do odbudowy użyto trzy tysiące osiemset oryginalnych kamieni, które to zostały zeskanowane, ponumerowane i umiejscowione w oryginalnym miejscu. Co ciekawe, kopuła zwieńczająca katedrę nie została przywrócona do oryginalnego koloru, bo kiedyś była biała, a obecnie jest czarna. I jest to traktowane jako symbol, jako blizna po czasach wojny, której to się nie przykrywa i nie pudruje. Tak, żeby wszyscy wiedzieli, co się tutaj działo przed wiekami.